Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Zapraszamy na piknik.
Piknik. Piknik Integracja Kultura. To wspólne spotkanie, które pozwoliło zacieśnić więzi mieszkańców gminy Siepraw oraz przybyłych gości, cieszyć się licznymi atrakcjami oraz razem spędzić wspaniały czas. W niedzielę 8 września w Słonecznym Parku w Sieprawiu zapanowała iście piknikowa atmosfera.
Piknik Integracja Kultura jest w okolicach odpustu Błogosławionej Anieli Salawy, która jest patronką naszej gminy. Spotykamy się w tym miejscu, w centrum Sieprawia, na Słonecznym Parku. Myślę, że miejsce jest znakomite do organizowania takich imprez. Jest to okazja do spotkania się z mieszkańcami, wspólnego świętowania święta gminy, bo w taki sposób to postrzegamy to wydarzenie.
Dziękuję samorządowi województwa, samorządowi powiatu i gminie, dyrekcji GOKiS-u za to, że wspieracie takie inicjatywy. Pokazujecie, że samorząd to nie są tylko drogi i chodniki, to nie jest tylko infrastruktura, ale to jest przede wszystkim wsparcie dla drugiego człowieka.
Niezliczona ilość uśmiechu i pozytywnych emocji udzielała się wszystkim obecnym. Pogoda była aż za dobra, mogliśmy usłyszeć ze sceny, która tego dnia naprawdę tętniła życiem. Od koncertu Orkiestry Dętej Sieprawianka, przez występy taneczne, wokalne talenty, zumbę, aż po kolorowe animacje, strażacki tor przeszkód czy malowanie twarzy. W Słonecznym Parku w Sieprawiu nie było czasu na nudę.
No, Sieprawski PIK to piknik, integracja, kultura, więc dzisiaj się bawimy, integrujemy, mamy warsztaty kreatywne, włączyliśmy się w Europejskie Dni Dziedzictwa już po raz drugi, także można także zwiedzać Kościółek Świętego Marcinka, czy wziąć w warsztatach plecenia wianków. Ale to nie tylko warsztaty, to także scena przepełniona kulturą, zaczyna orkiestra dęta, później nasze lokalne talenty wokalne, zumba, taniec nowoczesny, no oczywiście wieczorem także koncert, no i kończymy dyskoteką, coś dla młodzieży, dla młodszej widowni, ale także dmuchańce, malowanie buzi, no i kulinarne doznania, które serwuje nam Koło Gospodyń i Gospodarzy Wiejskich, Klub 50 oraz Cymes Magia Smaku. Także mnóstwo, mnóstwo atrakcji, dobrej zabawy, uśmiechu i przede wszystkim pięknej pogody.
Podczas wydarzenia chętne osoby mogły spotkać się z lekarzami, ze specjalistami, do których na wizytę czasami czeka się nawet 2 lata. A wszystko to za sprawą przystanku Zdrowie, którego pomysłodawcą było Starostwo Powiatowe w Myślenicach.
W tym roku włączył się także powiat myślenicki, czyli Ziemia w dobrym klimacie i tutaj dzisiaj na Sieprawskim Parku można skorzystać z przystanku Zdrowie, czyli specjaliści wyszli do ludzi, można się z nimi spotkać, dowiedzieć się o własnym zdrowiu i skorzystać z wielu porad.
Akcentem charytatywnym całego pikniku była zbiórka dla Kuby Chmaja.
Za to, że dzisiaj te złotówki także popłyną do tej skarbonki, za co serdecznie dziękuję i o co oczywiście bardzo proszę.
Zbieramy dla chorego Kubusia, naszego kolegi z Łyczanki. Świetny chłopak, świetna rodzina, świetna mama, brat, walczą nawzajem o siebie. Kuba jest chory na padaczkę genetyczną.
Więc dzisiaj także akcja dla Kuby, nie zapominamy o nim, aby Kuba mógł podjąć leczenie i wygrać walkę z chorobą.
Leczenie jest możliwe tylko w Madrycie w tym momencie. Pierwsza dawka leku już została podana, więc zbieramy, żeby nam tych pieniążków starczyło na całą terapię i żeby Kuba wrócił do zdrowia, bo jest szansa na całkowite wyzdrowienie. I pozdrawiamy ich, nie?
Panie, a dlaczego warto pomagać?
Bardzo serdecznie.
Moi drodzy,
Ostatnio jak byłem na dożynkach i wróciłem do domu, to sobie tak pomyślałem, że to jest takie mega fajne.
do godziny 17 dzisiaj spotkanie integracyjne Siepraw jest już częścią naszej
Możemy tylko ten swój czas dać z siebie. To jest nic,
To dla nas jest nic, tylko
imprezy, naszego pika.
a możemy komuś ratować życie, pomagać.
Serdecznie raz jeszcze pozdrawiam ze sceny wszystkich podopiecznych fundacji, którzy dzisiaj są razem z nami, mimo tej pogody, bo ona wiadomo jest męcząca dla nas wszystkich.
Nie tylko Kubie, bo tu akcji jest na terenie Sieprawia bardzo dużo cały czas. Bogu niech będą dzięki, że mamy taką gminę, takich radnych, takiego pana wójta, że to tak wszystko funkcjonuje, bo już nie pierwsza akcja, nie pierwszy piknik.
Fajnie, że jesteście Państwo razem z nami. Wszystkich Was pozdrawiamy.
A przede wszystkim dziękujemy wszystkim, którzy nas tak wspierają.
Do godziny 18 zapraszam tutaj pod namiot. Integrujmy się z podopiecznymi, którzy żyją, działają właśnie
Dziękujemy bardzo. No i oczywiście fundacji. Bo liczysz się ty, tak? Tak. <laughs> Bo mamy na plecach.
Przełamywanie barier, poczucie zjednoczenia, poczucie normalności.
od jakiegoś czasu na wydarzeniach gminnych, ale także i powiatowych.
Spotykamy niepełnosprawni się z pełnosprawnymi i wtedy czujemy się jak pełnosprawni, prawda?
Mamy fantastyczną ekipę wolontariuszy z Fundacji Bo Liczysz się Ty.
Idzie porozmawiać, zobaczyć, zintegrować się.
Tutaj reprezentujemy Fundację Bo Liczysz się Ty, dokładamy oczywiście też wspólnie tutaj z Gokisem
Fundacji Telefon komórkowy. Nie wiem, czy mama już pozwoli odpalić ten telefon. No, ale mamy telefon komórkowy, miejsce trzecie.
no, pomagamy, prawda, w tych warsztatach. No ja mieszkałem tutaj akurat ponad 30 lat, także bardzo jestem zadowolony, że są w ogóle takie wydarzenia tutaj, no nie.
Zobaczcie, gościa jest miejsce, piękna dama.
No myślę, że taki piknik to mamy tutaj, szanowni państwo, raz do roku, no nie.
Są gazety, informacje, trzeba nam się podpisać, to będzie zbiorę nagrody.
Jest taka impreza naprawdę wyjątkowa, bardzo dużo jest tutaj wydarzeń.
Miejsce drugie, kochani, bo dzisiaj zapraszam Was bliżej.
Super atrakcja dla dzieci, fajna atmosfera, jest cieplutko, pogoda dopisuje, na spacerek można przyjść, zapraszamy, pyszne lody tam są, można skorzystać.
Zrobimy sobie takie zdjęcie. Mamy tutaj operatorów. Zwłaszcza tutaj na podium. Chodźcie bliżej o kroczek.
No i cóż więcej mówić, zobaczyć. Przyjść, zobaczyć, jak widać dzieci korzystają, jest świetnie.
O, właśnie, świetnie. Panie Marcinie, zapraszam. Będzie pamiątka i dokumentacja z naszego konkursu.
Super dziewczyny, jak dziewczynki, jak wam się podoba?
Miejsce pierwsze, drugie, trzecie, wyróżnienia.
Mega.
Dajcie.
Piknikowa atmosfera, integracja społeczności i kultura przez duże K. Tak w skrócie można podsumować wszystko to, co działo się w Sieprawiu.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.